W tym odcinku chcę Ci opowiedzieć, w jaki sposób my i moi najbliżsi, i moi znajomi za pomocą dwóch prostych, w moim odczuciu, codziennych strategii funkcjonowania radzimy sobie z każdym kolejnym dniem życia z wirusem w tle. Jeśli Cię to interesuje, serdecznie Cię zapraszam. Cześć, ja nazywam się Aleksander Sienkiewicz, a to jest mój kanał wideo NormalnieO. Będziemy tutaj normalnie mówić o przedsiębiorczości, sprzedaży i szeroko pojętym biznesie. Są dwie strategie, którymi posługujemy się dzisiaj w takim naszym domowym, codziennym życiu i z tego co wiem, moi znajomi, którzy działają w bardzo różnych biznesach, a z którymi się zdzwaniamy, bądź skype'ujemy, bądź zoomujemy, a zatem widzimy się w przestrzeni online, radzimy sobie, czy jakby wdrożyliśmy pewne strategie, które pomagają nam tę specyficzną sytuację przetrwać. Pierwszą z tej strategii, którą również polecam Tobie, do tego, abyś się temu przyjrzał i jakby sprawdził, jak to będzie działało u Ciebie, jeśli jeszcze tak nie robisz, to jest strategia tak zwanego utrzymania rytmu dnia. To znaczy, nie wiem, czy masz rodzinę, czy nie masz rodziny, no ja mam rodzinę, mam dzieciaki. O jedno i drugie jest w wieku, nazwijmy to przedszkolnym i szkolnym, zatem mają swoje codzienne obowiązki. I to, co my staramy się zrobić, aby utrzymać maksymalne pozory tak zwanej normalności, to wprowadzamy i pilnujemy rytmu dnia, który jest podobnym albo zbliżonym rytmem do takiego typowego rytmu dnia sprzed pojawienia się koronawirusa. Zatem dbamy o to, żeby o określonych godzinach, w określonych dniach tygodnia, pomiędzy poniedziałkiem a piątkiem odbywać takie typowe rytuały związane z naszymi obowiązkami, czy to obowiązkiem przedszkolnym jak u młodego, obowiązek przedszkolny u młodego to oczywiście zabawa, a jeżeli chodzi o moją córkę, która już jest w szkole, to oczywiście udawanie się do komputera, pobieranie zadań za pomocą dziennika elektronicznego i normalnie odbywanie lekcji niejako w towarzystwie oczywiście tym razem maszyny i tej wirtualnej więzi z nauczycielem oraz z koleżankami i z kolegami, jednak z zachowaniem takiego typowego rytmu, a więc wstajemy rano właściwie o tej godzinie, o której wstawalibyśmy i wstawaliśmy kiedyś, kiedy wszystko było normalnie. Potem oczywiście się szykujemy, ubieramy, jemy, a potem dzielimy między sobą obowiązki. Starsze dziecko idzie do szkoły i do nauki, a więc siada przed komputerem i się uczy. Młodsze, tak jak w przedszkolu, siada na dywanie i się bawi w tym samym czasie. O podobnych godzinach mamy podwieczorki, o podobnych godzinach robimy obiad, spacery i tak dalej. Oczywiście my z żoną radzimy sobie w jakiś sposób z podziałem obowiązków zawodowych, zatem w tym rytmie zmienionym tak zwanego home office i nie tylko Dzielimy się czasem, byciem z dziećmi, a potem udajemy się do pracy i staramy się względnie, zachowując poprzednie normy czasowe, tak jakby pracować po to tylko, aby wrócić o mniej więcej takiej samej godzinie do domu i jakby oddać się takim typowym codziennym rytuałom reszty dnia. Rytm dnia. Dlaczego? Dlatego, że po prostu lubimy mieć przewidywalność, to znaczy lubimy mieć kontrolę nad tym, co się dzieje, a taki rytm dnia daje nam poczucie bezpieczeństwa. No i to jest żadne ajwaj, tak po prostu się pracuje z dziećmi. To właśnie dzieciom pewne nawyki, rytmy, utrzymanie tych rytmów powoduje, czy daje przestrzeń do normalnego, spokojnego wzrostu poczucia bezpieczeństwa. Zatem wiemy co, wiemy kiedy, odwracamy uwagę właśnie od tej nieco negatywnej codzienności, a skupiamy się na obowiązkach. W ten sposób płynie czas, w ten sposób nasz organizm czuje się bezpiecznie, czuje się odpowiednio zaordynowany. No właśnie, no i teraz dzięki temu zajmujemy naszą uwagę takim codziennymi obowiązkami. No i o tą uwagę teraz właśnie mi chodzi. Ta druga strategia, ten drugi element, który dokładam do tej codziennej normalności, to jest po prostu fokus. Fokus to znaczy kontrola nad tym, gdzie idą moje myśli. Jak stare porzekadło mówi, ten wilk, którego będziesz karmić, będzie rósł w siłę, więc staram się po prostu dobierać odpowiednio, selekcjonować odpowiednio źródła informacji zewsząd, które z jednej strony, czyli które właściwie staram się, aby nie wpływały one w sposób negatywny na to, co czuję. Z jednej strony oczywiście mam w sobie ciekawość i chęć posiadania bieżących informacji na temat rozwoju sytuacji wirusowej w Polsce, natomiast staram się skupiać na tym, aby jakby pozyskiwać dwa rodzaje informacji. Pierwsze to są informacje dotyczące jakichś ogólnych instrukcji społecznych, bo muszę przecież się do nich jako obywatel dostosować, a drugie to są głównie informacje naukowe dotyczące tego, w jaki sposób sobie z tym wirusem dzisiaj radzimy, co o nim wiemy, jaki on ma przebieg, jakie są plany dalej, jakie lekarstwa działają, więc staram się wyszukiwać informacje, które pozwalają mi zrozumieć tę sytuację, no i też takie, które trochę budują we mnie dobre emocje. Ograniczam przekazy o zabarwieniu emocjonalnym, z jakąś ckliwą muzyką w tle, albo z obrazami, które się powtarzają, na których jest dramat ludzki, zmęczenie, cierpienie, ponieważ najzwyczajniej w świecie moja uwaga, która idzie w tamtą stronę, powoduje, że zaczynają narastać negatywne emocje. One mają swoje konsekwencje psychosomatyczne i przy jakimś długiej, długotrwałej ekspozycji na takie bodźce, zwyczajnie zaczynają się takie typowe problemy związane z objawami, z nerwami, ze stresem, z bardzo złym samopoczuciem, spłyconym oddechem, frustracją, więc tych emocji nie chcemy i tego oczywiście wszystkim również radzę, a więc dwie rzeczy. Po pierwsze to jest utrzymywać rytm dnia, stworzyć pewne pozory. Jeśli trenujecie, to starajcie się od tego samego dnia w tygodniu, o tych samych godzinach odbyć podobny trening albo namiastkę tego treningu u siebie w domu. Jeśli macie określone rytuały związane z czytaniem, z oglądaniem, rozmową ze znajomymi, starajcie się również to wszystko w miarę możliwości utrzymać. Fokus, a więc zwracajcie uwagę na to, Jakiego rodzaju informacje i w jaki sposób na Was wpływają i starajcie się jednak zarządzać, unikać tego, co działa na Was negatywnie, więc musicie siebie zacząć zauważać w tym wszystkim i niwelować, odsuwać od siebie to, co jest negatywne, a starać się dobierać te, czyli tam swoją uwagę zwracać, gdzie jest coś, co Was buduje, poprawia Wam samopoczucie, poprawia Wam, czy nie wiem, wyposaża Was w jakąś wiedzę, a więc dzięki temu, jak wiemy, to oczywiście z większą perspektywą, dystansem spoglądamy na jedno i to samo. I to są dwie rzeczy, o których chciałem z Wami dzisiaj porozmawiać, nie mędrkując, a dzieląc się tym jako zwyczajny chłopak, który ma głowę pełną wątpliwości, pełną obaw, ale jednocześnie wymieszaną z taką nadzieją, że tyle już przeszliśmy jako ludzie, że przejdziemy nie to i przejdziemy kolejne, że przejdziemy i to i kolejne rzeczy i że już za chwilę po prostu po tym całym amoku zaczniemy się zbierać, otrzepywać kolana i mam nadzieję wyciągać wnioski, no i iść dalej. Mam nadzieję jak najszybciej się da w tę normalność. Życzę Wam zdrowia, wszystkiego dobrego. Jeśli uważacie, że te spotkania, te nagrania są dla Was wartościowe, inspirujące, albo zwyczajnie dobrze Wam się tego słucha, po prostu subskrybujcie, polećcie mnie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym będziemy już trochę mówić o przedsiębiorczości i o tym, co jako przedsiębiorca można dzisiaj robić, wykorzystując te ograniczenia, aby utrzymać swój biznes, utrzymać relacje z klientami, dostosować się do tej sytuacji i zbudować pewną wartość, zainwestować w pewne działania, które z całą pewnością przyniosą zwroty, kiedy wszystko już wróci do normalnego. Trzymajcie się i do zobaczenia.